Obawy Polaków związane z chorobami. Choroba zawsze niesie ze sobą poczucie zagrożenia, niepewności, zagubienia. Czego jednak tak konkretnie obawiają się Polacy? Poznajmy wyniki najnowszego badania zrealizowanego na zlecenie Nationale-Nederlanden. Blisko sześćdziesiąt procent badanych obawia się chorób cywilizacyjnych. Jednocześnie aż czterdzieści procent osób nie jest pewnych, czy są zabezpieczone na wypadek poważnego schorzenia. A czego dokładnie się obawiamy? Najczęściej pogorszenia jakości życia, utraty samodzielności oraz obciążenia bliskich konsekwencjami choroby. Dlatego za najważniejsze aspekty związane z przygotowaniem się na wypadek choroby badani uznają dostęp do skutecznej opieki medycznej, zabezpieczenie finansowe, zarówno kosztów leczenia, jak i potrzeb rodziny, zabezpieczenie niezbędnego wsparcia, także dla rodziny. Nationale-Nederlanden oferuje ubezpieczeniowy program wsparcia w chorobie, na który składają się cztery umowy dodatkowe uzupełniające podstawowy zakres ubezpieczenia na życie. Diagnostyka w kierunku poważnych chorób, poważne choroby z ochroną rozszerzającą się w czasie, choroba wymagająca leczenia operacyjnego oraz pogorszenie się stanu zdrowia w wyniku choroby lub nieszczęśliwego wypadku. W ten sposób ubezpieczeniowy program wsparcia w chorobie zapewnia zarówno pomoc finansową, jak i usługi medyczne. Dzięki temu działa teraz i na dłuższą metę.